Szanowni Państwo, za nami pierwsza niedziela Adwentu. Rozpoczął się czas oczekiwania, czas Adwentu. To szczególny czas w naszym życiu, w Kościele, ale także w społeczeństwie. Słyszymy o tym właśnie czasie, wybrzmiewa on w środkach przekazu społecznego, także w Kościele. Słyszymy o promocjach, nas zachęcają, żeby kupować jak najwięcej, bo święta się zbliżają, trzeba pomyśleć o prezentach, o swoich bliźnich. Kościół nam mówi: zatrzymaj się, pomyśl, kim jesteś, dokąd zmierzasz. Kościół mówi: za Chrystusem uważajcie na samych siebie. I za psalmistą powtarza: idźcie z radością na spotkanie Pana. Do nas należy wybór, w jaki sposób ten czas Adwentu będziemy przeżywać. Ja serdecznie zachęcam, żebyśmy ten czas przeżyli bardziej refleksyjnie, z zatrzymaniem się, żebyśmy uważali na samych siebie, żebyśmy też spotykali się z Chrystusem, który ciągle przychodzi. Święta Bożego Narodzenia to jest przypomnienie faktu historycznego przyjścia Chrystusa, ale On ciągle przychodzi. Przychodzi do nas zwłaszcza w Eucharystii, dlatego serdeczna prośba, Szanowni Państwo, ceńmy ten czas niedzielnej Eucharystii. To przecież tylko godzina czasu. W skali tygodnia niewiele, ale przecież wiele, bo to spotkanie z Nim, z Chrystusem, który przychodzi. I jeśli tak przeżyjemy ten czas Adwentu, to pewnie inaczej przeżyjemy także święta Bożego Narodzenia, ale także pomyślimy o tym, co jest kresem naszego życia, bo kiedyś ten Adwent naszego życia się skończy. I przejdziemy do tej rzeczywistości, którą wierzymy i którą oczekujemy, a tą rzeczywistością będzie spotkanie z Nim, z naszym Zbawicielem, tym przychodzącym i obecnym. Bądźmy także obecni przy Nim sercem, umysłem. Życzę Państwu pięknego czasu adwentowego. Niech Pan Bóg błogosławi. I także na te święta nadchodzące, oby były Boże, spokojne, radosne, rodzinne i pełne pokoju, bo Chrystus przychodzi do nas jako Książę pokoju. Szczęść Boże Państwu.